Radio Józef dziewięćdziesiąt sześć i pół F M.
Dzień po dniu.
Magazyn popołudniowy.
W Warszawie powstało nowe stowarzyszenie pod nazwą Inicjatywa Firm Rodzinnych I F R z siedzibą przy ulicy Smolnej czternaście. I dziś naszym gościem w magazynie jest pan Leszek Stafiej, wiceprezes zarządu stowarzyszenia. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
To może zacznijmy od tego, ile w Polsce jest w ogóle firm rodzinnych?
Tyle, ile firm czuje się firmami rodzinnymi, ponieważ definicja firm rodzinnych w naszym rozumieniu, firmą rodzinną jest taka firma, która podlega wyzwaniom, problemom właściwym dla firm rodzinnych.
No właśnie, zdefiniujmy. Mhm.
I my mamy z jednej strony własną listę takich problemów, takich wyzwań, a z drugiej strony kierujemy się tutaj doświadczeniami krajów, w których tego typu organizacje istnieją od dawna i w różnych zresztą specjalnościach.
No właśnie, po co w ogóle powstało coś takiego jak Stowarzyszenie Inicjatywa Firm Rodzinnych? Jaki był cel powołania czegoś takiego do życia?
Ono powstało z potrzeby serca z jednej strony, z drugiej strony z potrzeby praktycznej bardzo, ponieważ tak naprawdę firmy rodzinne nie mają chyba u nas takiego poczucia tożsamości.
Mhm.
Oczywiście sama rodzinność jest też przedmiotem różnych dywagacji i oczywiście my tutaj od razu na wstępie zaznaczę, zwłaszcza w tych szacownych murach i na tej szacownej fali, że my nie reprezentujemy żadnego konkretnego światopoglądu dotyczącego firm rodzinnych, tylko chcemy integrować, może w przyszłości również reprezentować, takie środowiska, które czują się firmami rodzinnymi z racji sposobu, w jaki zarządzają swoimi przedsiębiorstwami. Raczej nam chodzi nawet nie o firmy, tylko o przedsiębiorców, którzy mają takie przeświadczenie, że oni chcieliby kiedyś swój kapitał, swoje dokonania przekazać swoim następcom właśnie w sposób rodzinny, przekazać dzieciom, przekazać krewnym, a nie po prostu sprzedać. I może to jest taka podstawowa różnica pomiędzy firmą komercyjną a firmą rodzinną.
Mhm. No właśnie, czyli celem, rozumiem, powołania takiego stowarzyszenia jest przede wszystkim zintegrowanie tego środowiska, ale mówił też pan, że są różne problemy, z jakimi takie firmy rodzinne się borykają. Możemy coś powiedzieć więcej? Jakie to są problemy? Przybliżyć naszym słuchaczom.
Tak, no słuchacze zapewne sami, jeśli są przedsiębiorcami, to wiedzą, tylko być może nie wiedzą, że mówią prozą, <laughs> czyli nie wiedzą, że to są właśnie problemy wielu firm rodzinnych i właśnie w ten sposób, zbierając te wyzwania i problemy, chcemy zaproponować przedsiębiorcom, żeby zdecydowali, czy są firmą rodzinną, czy też nie.
Mhm. Tak.
Podstawowym problemem, czy podstawowym wyzwaniem jest właśnie to, o czym wspomniałem, co jest takim wyróżnikiem firm rodzinnych. Komu ja to oddam? Dla kogo ja to robię? Być może nikomu nie oddam. Może będę żywił swoją rodzinę, będę pracował po to, żeby utrzymać rodzinę, będę pracował sam, a może z żoną, a może ze szwagrem, a może z dziećmi również. W każdym razie po to, żeby rodzinę utrzymać, oczywiście utrzymać, zarabiać na życie, żyć godnie, żyć coraz lepiej i tak dalej. No a potem ewentualnie to dziedzictwo. Następny element to jest relacje w firmach rodzinnych. A więc relacje między mężem i żoną, jeżeli pracują wspólnie, między członkami rodziny, już nie mówię o rzeczy tak oczywistej jak relacje między rodzicami i dziećmi.
No tak.
Przecież mamy sporo wyzwań w tych relacjach czysto rodzinnych, a kiedy one się jeszcze przekładają na relacje firmowe, to okazuje się, że nie wszyscy mają gotowe wzorce rozwiązywania tych problemów i wyzwań, tym bardziej, że no jednak jesteśmy w takiej specyficznej sytuacji historycznej i gospodarczej, że większość z nas nie ma doświadczeń, nie ma tradycji. No, żyliśmy przez pięćdziesiąt lat w systemie, który nam uniemożliwiał przedsiębiorczość i tylko nieliczni szczęśliwcy mają za sobą, tak jak na przykład nasz prezes Blikle, sto trzydzieści siedem lat tradycji, prawda?
Prezes.
Wielu pozostałych, większość tych firm, które, no żeby nie być takim gołosłownym, powiem, że to jest około dwóch milionów, tak jak sobie liczyliśmy statystycznie.
Mhm.
W Polsce jest około dwóch milionów firm, które mogłyby być firmami rodzinnymi, mogłyby swoją tożsamość w ten sposób określić. No więc musimy sami uczyć się tych tradycji. Następna rzecz, systemy etyczne. Wprawdzie nie ma firmy komercyjnej, która by powiedziała, że działa nieetycznie, ale jednak prowadzenie firmy rodzinnej nakłada pewną szczególną odpowiedzialność. Zwłaszcza, że w większości firmy rodzinne albo denomina, albo, albo nie, noszą nazwiska założycieli czy właścicieli, więc to zobowiązuje, prawda? Jak firma się nazywa jakoś tak, prawda, P D H, Z P D, to właściwie nie bardzo wiadomo kto. Kiedy już ją uczłowieczamy, podpisujemy własnym nazwiskiem, no to jesteśmy zobowiązani, żeby jednak reprezentować, bo to wiadomo, że przenosi się na całą naszą rodzinę, naszych przodków, na naszych następców.
Odczłowieczona. Tak sympatycznie się czyta, jak na przykład tam Kowalski i synowie. A ostatnio widziałam na przykład Iksiński z córkami.
No, tak, tak. A właśnie.
<laughs> To też ładnie brzmiało.
Tak, tak, to z potrzeby serca, bo aż się tak ciepło robi na sercu.
Tak, tak, tak.
I zresztą y, muszę przyznać, że to jest taka nowa emocja, która towarzyszy rozwojowi naszej przedsiębiorczości. No i musimy sobie i jedno, i drugie pokolenie dawać z tym radę. Jeden z moich znajomych na przykład ma dwóch synów i aptekę w rodzinie. I żaden z tych synów nie chciał przez lata studiować farmacji.
Nie.
No bo akurat miał co innego w głowie.
Tak.
No, a nie było wyjścia, bo był taki okres w naszym prawodawstwie, w którym wyłącznie farmaceuci mogli prowadzić apteki.
Tak. Apteki.
No i przez wiele lat ten biedny starszy syn zmagał się z tym nielubianym zawodem, z tą wizją farmaceuty, aż wreszcie uwierzył, znalazł narzeczoną na wydziale, ona go chyba przekonała. I ich przyszłość rysuje się dzisiaj bardzo świetliście.
No proszę.
Gdyby nie to, że młodszy brat też postanowił studiować farmację. No już mamy następny <laughs> problem rodzinny.
Aha, no właśnie.
Zapisy, prawda? Komu ile dać? Czy starszemu więcej, czy starszemu mniej?
Współwłasność.
Współwłasność, właśnie, to jest kolejny problem. Jest oczywiście mnóstwo takich problemów, które nie są swoiste dla rodzin, ale w rodzinnych firmach bywają, można powiedzieć właśnie to są problemy, bywają niezauważane, jak na przykład doskonalenie zawodowe, podnoszenie kwalifikacji. No bo w firmach rodzinnych, które już istnieją, jest tak, że no, mam firmę, muszę ją prowadzić i nikt mi nie będzie mówił jak, bo to moja firma, prawda?
Tak.
Więc w niektórych przedsiębiorstwach ta świadomość doskonalenia, nie tylko z dziada, pradziada, jakieś tam, prawda, tradycyjne metody dotyczące, no może bardziej rzemiosł, ale marketing na przykład, zarządzanie. To są dziedziny, których do tej pory firmy rodzinne jakoś nie dostrzegały. I chcemy im pomóc, chcemy temu środowisku pomóc, po pierwsze, zdobyć własną tożsamość, no a po drugie stawić czoło tym wyzwaniom, które dwudziesty pierwszy wiek stawia.
Mhm.
Jako pewnie my, jako pierwsze, drugie pokolenie przedsiębiorców rodzinnych będziemy musieli położyć podwaliny pod taką tradycję, która oby właśnie miała sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt, może więcej lat. Tak jak w tych firmach, których przedstawiciele są naszymi członkami, jak na przykład bracia Kosty, Blikle, i pan Pazgan i tam parę jeszcze innych bardzo znanych, znanych nazwisk.
Znanych nazwisk. Mhm.
Jest jeszcze tutaj ta lista problemów jest bardzo długa, na przykład nepotyzm, zatrudnianie jako prawo pokrewieństwa, urodzenia, prawda, czy zatrudnić syna, którego kocham, czy menadżera z zewnątrz, który jest świetny, prawda?
Mhm. Tak.
A więc jest tego bardzo dużo i ponieważ te problemy, żeby nas one nie przerosły, nie przeraziły, my ukuliśmy sobie taką triadę, która brzmi relacja, edukacja, zmiana.
Mhm.
Chcemy najpierw doprowadzić do tego, żeby te firmy się spotkały, wymieniły doświadczenia. I to nie jest tak, że my chcemy im narzucać jakieś problemy. Chcemy sprawdzić, które z tych problemów są uświadomione, które nie, które chcielibyśmy wspólnie rozwiązywać, a które zostawić na później.
Tak.
Po pierwsze. Po drugie, chcielibyśmy zaproponować wspólnie, opracować jakieś systemy edukacji, bo przecież bywa bardzo często tak, że wśród firm rodzinnych są firmy edukacyjne, prawda, szkoleniowe.
Firmy mogą wymieniać się też doświadczeniami, nawet na zasadzie takiego banku usług, prawda, czy banku czasu, żeby nie powiedzieć barterowo, bo to brzmi bardzo komercyjnie, a nawet na zasadzie rodzinnej, prawda.
Tak.
No i na końcu, żeby pomóc sobie w tym okresie zmiany, bo dzisiaj żyjemy w epoce zmiany, wiemy, że trzeba się zmieniać, nie można już robić tych butów tak, jak robili, prawda, nasi dziadowie i pradziadowie, trzeba iść duchem czasu i ta zmiana, która dotyczy nie tylko oczywiście przedsiębiorczości, ale w ogóle naszego wnętrza, też wymaga, naprawdę wymaga bardzo silnej tożsamości.
Od kiedy stowarzyszenie istnieje? Kiedy powstało? To jest nowe.
Stowarzyszenie powstało już pewnie półtora roku temu, ale zostało zarejestrowane teraz na przełomie kwietnia i maja.
Mhm. Aha.
I właśnie zdobywamy ostatnie dokumenty. W najbliższej przyszłości, czyli sądzimy, że gdzieś może w październiku zorganizujemy takie pierwsze urodziny, a może powiedzmy takie próbne urodziny, a na wiosnę przyszłego roku chcemy zrobić duże urodziny, już takie ogólnopolskie, no coś zjazdu, gdzie mogło, mogło się spotkać więcej firm, ale chcieliśmy najpierw zbadać, do jakiego stopnia właśnie ta potrzeba istnieje, żeby nie namawiać tych, którzy takiej potrzeby jeszcze nie mają, żeby skupić w ramach tej relacji właśnie skupić tych, którzy chcą animować, bo też i nasza rola, nie tak sobie ją wyobrażamy, że będziemy pokazywać, co należy robić, tylko raczej będziemy wspólnie wskazywać problemy, które są istotne dla tego środowiska, no i wspólnie je rozwiązywać, opierając się na działalności wewnętrznej, bo to nie jest stowarzyszenie, prawda, gospodarcze, nie prowadzimy działalności gospodarczej na razie, tylko jesteśmy stowarzyszeniem pro publico bono, prawda, pozarządowym, non-profit.
Gdzie mogłyby się spotkać te... Mhm. Stowarzyszenie po pierwsze będzie animować na przykład spotkania, zjazdy, ale co jeszcze w działalności Państwo zakładacie? Czyli na przykład organizowanie szkoleń, czy takie rzeczy?
Spotkania, zjazdy, organizowanie szkoleń, a może nawet szerzej, bo szkolenia to są takie doraźne historie, organizowanie programów.
Mhm.
Programów edukacji, programów relacji.
Mhm.
Wśród członków naszego stowarzyszenia już w tej chwili jest wielu wybitnych psychologów.
No właśnie.
Drugim wiceprezesem, a może pierwszym nawet, bo <laughs> tak się nie dzielimy, jest Jacek Jakubowski, wybitny psycholog, praktyk.
To.
Jest w, w naszym gronie również Jacek Santorski. Jest wielu doświadczonych specjalistów z bardzo różnych dziedzin. Ja sam zajmuję się komunikacją społeczną. No, profesor Blikle, oprócz nazwiska, które zobowiązuje go w dziedzinie cukiernictwa, jest przecież wybitnym matematykiem, zajmuje się Total Quality Management, czy jest specjalistą zarządzania.
Tak.
No i chcemy najpierw na właśnie bazie tych ścisłych członków, inicjatorów, założycieli zaproponować pewne programy dotyczące relacji, no a potem szerzyć tę edukację, upowszechniać, budować programy, na przykład, o tym też nie wspomniałem, firma rodzinna i dzieci, i małe dzieci, i rodzina.
Mhm.
Jak sprawić, żeby, i to wymaga programu, nie tylko spotkań, to wymaga programu własnej aktywności.
Tak.
Jak sprawić, żeby firma nie zjadała rodziny.
Tak. Nie pochłonęła.
Żeby nie, nie myśleć o tej firmie rano, wieczór i w południe, żeby można było wyjść z dziećmi i pobawić się w parku czy w lesie i nie myśleć o księgowości, rachunkach, i nie rozmawiać z żoną przy obiedzie o, um, o bilansie, prawda?
W sprawach firmowych tylko.
<laughs>
<laughs> Ile w tej chwili firm rodzinnych jakby zgłosiło swój akces do stowarzyszenia?
Myślę, że mamy takie właśnie grono, pierwszy krąg relacji obejmuje, myślę, około stu firm. I to nie są takie deklaracje formalne, natomiast każdy z nas wśród swoich znajomych rozesłał taką informację.
Mhm.
No i mamy bardzo ciekawy odzew, wszyscy nam gratulują, wszyscy mówią tak, tak, chcemy coś, powiedzcie co, co robić.
Mhm, mhm.
No więc właśnie, żeby nie mówić co robić, chcemy się spotkać, żebyśmy wspólnie ustalili, co najłatwiej jest robić, a co trudniej i jak się do tego zabrać.
Dokładnie.
Jesteśmy pełni entuzjazmu, wszyscy mamy jakieś doświadczenia i mamy bardzo zróżnicowaną wiekowo tę grupę inicjatorów, bo są tam tak doświadczeni przedsiębiorcy jak profesor Blikle czy bracia Pkoscy, a jest na przykład Małgorzata Niezłabitowska z mężem Tomaszem Tomaszewskim, którzy mają też specyficzne doświadczenia. Jacek Jakubowski prowadzi z żoną tę firmę, więc jest to czysto rodzinna firma. No są przedsiębiorcy właśnie taką, że tak powiem, pełną gębą jak nomen omen pan Pazgan, pani Nieć. Ja też mam swoje dokonania i też swoje doświadczenia dotyczące na przykład sukces.
Oczywiście. Tak.
Ja chciałbym, ale na razie jeszcze nie mogę nazwać swoją firmę Stafiej i córki, a jeszcze nie dojrzałem do tego rodzinnie. Także myślę, że będzie się czym dzielić.
I teraz, jeśli ktoś z naszych słuchaczy prowadzi na przykład firmę rodzinną, rozumiem, że stowarzyszenie jest otwarte.
Oczywiście, stowarzyszenie jest otwarte.
To jak szukać kontaktu z państwem?
Zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka firmy rodzinne kropka p l.
Mhm. Mhm.
Tam można dowiedzieć się wszystkiego o nas, można sobie wydrukować i mieć czarno na białym. Jest też tam taka deklaracja gotowości przystąpienia do stowarzyszenia. No i to jest żywa strona, w której publikowany będzie biuletyn. Będziemy informowali tam, już w tej chwili informujemy o tym, co się dzieje, jakie są propozycje, jak się można włączać w ten nurt inicjatywy firm rodzinnych. No i oczywiście można zgłaszać własne inicjatywy.
No cóż, pozostaje mi też pogratulować pomysłu i podziękować, że Państwo zechcieli coś takiego powołać do życia, bo tak jak w informacji tutaj czytałam, to oprócz takiej integracji środowiska, wspierania rozwoju firm rodzinnych i wymiany doświadczeń, jest także promowanie idei wolności gospodarczej, państwa prawa, społeczeństwa obywatelskiego czy standardów etycznych i to każdemu z nas jest potrzebne po prostu, żeby się
Bardzo dziękujemy. Tak, to prawda. Dziękujemy bardzo za te życzenia, są nam potrzebne.
lepiej żyło. <laughs> Dziękuję ślicznie. Naszym gościem był pan Leszek Stafiej, wiceprezes zarządu Stowarzyszenia Inicjatywy Firm Rodzinnych.
Dziękuję również.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ja tylko dodam, że rozmawiała z nim Marzena Wyczółkowska.
Magazyn.